To najlepsze wideorejestratory, które kosztują mniej niż czterysta złotych. Na start najtańsze urządzenie, czyli Prido Easy dwa K, które ma wszystkie podstawowe elementy, takie jak nagrywanie awaryjne, nagrywanie w pętli, komendy głosowe czy aplikację mobilną. W przypadku jakości nagrań jest bardzo ok, szczególnie jak na tą cenę, bo w ciągu dnia zobaczysz wszystko, a w nocy prawie wszystko, no bo na przykład zobaczysz markę samochodu, z tablicami już bym nie szalał. Kolejny model to Navitel R osiemdziesiąt siedem G P S, który kupisz za trzysta dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Ma spory ekran, ale przede wszystkim jest tam też fajna funkcja, bo wideorejestrator sczytuje znaki i powiadomi cię wcześniej na przykład o tym, że zbliżasz się do przejścia dla pieszych. Super sprawa. Dodatkowo nagrywa wideo awaryjne też w czasie postoju, bo ma wbudowaną baterię. Także jeżeli ktoś uderzy w ciebie na parkingu, to on się obudzi, nagra, a później z powrotem zaśnie, żeby oszczędzać energię. Jakość nagrań zgodna z ceną, bo w dzień jest spoko, a w nocy tak sobie, czyli tak jak się spodziewałem. Na koniec zostawiłem najbogatszy zestaw, który kupisz za cztery stówki, czyli Orllo R X siedemset plus Dual. Ma w sobie wszystkie podstawowe funkcje, takie jak nagrywanie w pętli, wideo awaryjne, moduł G P S, aplikację mobilną czy komendy głosowe. A jakość nagrań bardzo porównywalna do tego, co w poprzednim modelu. Tutaj jednak mamy coś ekstra, bo nie dopłacając ani złotówki mamy w zestawie kamerę tylną, co w tym segmencie cenowym wcale nie jest oczywiste.